No i siemanderko, dzisiaj filmik z belowania koniczyny. Kurde, towaru jest sporo, powiem wam. Z jednego wałka tam 14 bel. Tylko fakt, no długo jest, nie? Ale myślałem, że tak może gdzieś ze 45, no to chyba będzie więcej. Wczoraj skosiliśmy, dzisiaj rano o 8 przyjechałem już ograbiać. Stwierdziłem, że nie ma co czekać, bo ta pogoda taka jest niewyraźna. Więc mówię, trzeba się zabierać i belować. Tutaj kurde kawałek się podjeżdża i bela. O. Tu na tym pewnie troszkę będzie mniej. Tam nie wiem czy... Bo tam od sąsiada była taka naprawdę zajebista. Może jak siał nawóz, to troszkę poleciało. No leć. Więc mogło troszkę nawozu polecieć od sąsiada. Dlatego też taka była lepsza, nie? Chociaż zobaczymy no mniej więcej ile na tym wałku zrobię, nie? Bo na tamtym jest 14. Zobaczymy, ile na tym uda się zrobić. Pogonić tutaj też nie pogonię. 3,1. No to już jest tak. No tej masy naprawdę idzie sporo. A też wolę sobie, żeby ona, ta prasa, nie? Żeby szło cały czas, nie tak, żeby wcześniej być. Znaczy w sensie chodzi o to, żeby to ona czekała na towar, a nie żeby towar czekał na nią, nie? Znaczy no w sensie, może źle to ująłem, ale wiecie, o co mi chodzi, że po prostu żeby ona sobie sama pobierała stopniowo i żeby to wszystko równo szło, nie? Bo jeżeli, jak to się nazywa, jeżeli bym jechał i towaru by zostawało, a ona by po prostu tak jak troszkę by się przepychało, to też trochę słabo. Wolę, niech sobie ona sama ciągnie tyle, ile potrzebuje, o zresztą widać, nie?
Że troszkę wyprzedza, tak naprawdę szybciej ciągnie niż ja jadę, nie? Ale wolę tak, żeby było, niż jak mam jechać za szybko i żeby szło towaru za dużo, nie?
No ale masy jest sporo.
Fakt też, że nie jest ona jakaś tam sucha, no nie? Więc jakby było suche, to też byłoby pewnie mniej, no ale nie mogę z tej koniczyny robić suchej, bo to bez sensu. Będzie twardy badyl, nie?
A tak jeszcze trochę
Trochę tej wilgoci ona ma w sobie,
tego soku. I to całkiem inaczej będzie się
zakiszać. Już trochę praktyki związanej z tą
koniczyną to mam, bo my już siejemy koniczynę dobre 5-6 lat.
w sumie jak tylko tą prasę kupiliśmy.
Czy tamtą też belowałem? Może tamtą zbelowałem raz. No już nie pamiętam w sumie, ale no to tą prasę mamy nie wiem ile już.
No piąty albo szósty sezon, tak jak tam gdzieś mówiłem. No to tyle lat już koniczynę siejemy i ładujemy w bele, nie? W tamtym roku akurat
Trochę ten ostatni pokos był
wilgotny, nie? Znaczy suchy, co ja mówię.
Te deszcze troszkę padały i nie dało się za bardzo skosić.
Więc zrobiliśmy w kopiec. No ale była
zasłucha już.
Już był taki, no te deszcze padały.
A też nie chciałem już robić w bele z tego względu, że no twardy, stary badyl to jest zaraz no folię dziurawi, nie?
A tak tutaj to jest,
jak jest takie jak teraz, to jest luks. Zrobiliśmy w kopiec, tam miałem trochę też łąki.
Właśnie na tej, co ten filmik nagrywałem.
Tam była łąka i tam co koniczyna, tam co jest pszenica teraz,
tam była koniczyna i tam taki klin,
więc to wszystko zrobiliśmy w kopiec. Tam było 3 przyczepy w sumie.
To mało, ale no sucha była i
stwierdziłem, że jak zrobię w bele, to nie wiem, czy będą chciały to jeść, nie? A wymieszało się z trawą i zdecydowanie lepiej.
No ale już więcej takich
starych to nie będę robił, bo to tylko szkoda, kurde,
czasu i pracy.
Dzisiaj jeszcze u sąsiada mam robić.
Też tam skosił i też, wyrobić przed tym deszczem, bo wiem, że ta pogoda jest jaka jest, ale myślałem, że będzie ten,
no właśnie chcemy się że będzie w nocy padać, nie? Jakby w nocy nie padało, to bym, znaczy jakby nie padało, żebym wiedział, że nie będzie padać, to bym to sobie wczoraj zagrabił.
Ale no mówię tak,
jak ograbię, to naleję wody w wałki i będzie jeszcze gorzej, trzeba będzie przewracać, a tak sobie zrobiłem
takie wałki jakie chcę i przynajmniej belki
wychodzą mi równe, równo dobite i nie trzeba manipulować, nie? Zygzaków, tylko jadę sobie
prosto. Mam szeroki wałek se zrobiony i jest cacy.
Idę sprawdzę sobie walce. Mianowicie często, gęsto sobie robię tak, że sobie przykładam tutaj właśnie ręce, patrzę, czy nie jest jakieś gorące, nie? Z tamtej strony nie mam takiej możliwości, no ale z tej chociaż, żeby przejrzeć. Nie jest na razie chłodno. Nie no, bele są kurwa dojebane. Cytując klasyka, umie się robić belki, co? Co miałem więcej wam powiedzieć? Właśnie, no to to, że patrzyłem, czy ten. Wsiadamy i dalej rura. Już jest 30 bel zrobionych, wiecie? Z dwóch wałków i ta jedna to 30 bel. Kurde, tutaj będzie więcej jak 45 na pewno. Tak, bo tamten był cały, tamten był cały i ten jest cały. Znaczy w tej z powrotem, tamte dwa są mniejsze. No to podejrzewam, że z tego jeszcze może być gdzieś ze 13, ze 14. I z tamtych może będzie z dwóch z 15. To będzie z 60, kurwa. Kiedy ja to poowijam. A jeszcze u sąsiada mam zrobić. Ech, dobra.
No i powoli kończymy.
To mamy już jakieś 50 bel jest zrobionych
równo teraz. Z 2 hektarów.
Nie jest źle, co? Jak bez nawozu, bez niczego, za friko można powiedzieć.
To tyle co skosić i zebrać. Z koniczyny
zawsze masy jest dużo,
tak jak już mówiłem. A najważniejsze jest to, że no jest
wartościowe, nie? No bo jednak to same białko.
Trochę włókna też tam jest,
nie mówię, że nie, ale no to jest
koniczyna to pasza wysokobiałkowa. Dobra. Tam już chłopaki zbierają, znaczy chłopaki, ojciec z wujkiem zbierają bele. Powoli zaczną owijać, ja jeszcze muszę jechać do sąsiada.
Zaraz tu skończę i lecę do sąsiada jeszcze
zbelować,
ale to u niego to będziemy belować trawę,
ale to trawa to już stara, kurde.
I my za 2 tygodnie prawdopodobnie będziemy kosić już drugi potraw,
drugi pokos.
A on dopiero pierwszy, no taka długa będzie słoma, no ale
co zrobić? Wcześniej to nie było co kosić, on też późno podsiewał. Wartości to ta trawa nie będzie
miała za bardzo. Tylko tyle, że o, no to można byłoby dać jakimś jałówkom
albo
krowom na zasuszeniu. Tyle, aby tylko miały coś tam, nie?
Jakieś tam objętościowo, żeby coś było, a tak to raczej to się nie nadaje, no ale to już nie moja broszka, że tak powiem. Grunt, że to będzie zebrane,
bo dzisiaj raczej już popada, już 3 dni
tak się zbiera, zbiera
i dzisiaj może siupnąć.
Dlatego też lepiej to dzisiaj ogarnąć i już żeby było z głowy.
A też jeden chłopak się pytał, jaką siatką, jaka szerokość jest siatki. Wiesz co, pomyliłem się, bo ta siatka nie jest 125, tylko 123, ale no szerokości, nie? No ale tu tak jak możesz zobaczyć, widzisz, bele są do końca zakryte, nie?
Nie wiem, no ta siatka John Deere'a to ona jakoś tak
właśnie fajnie zakrywa do końca i
te bele są takie kanciaste, a nie takie kurde. O, jakiś kamień poleciał.
Bo już słyszałem, że od walca się odbił. Właśnie to ona ma te 123, ale ona naprawdę fajnie się nią robi. Ja lubię tą siatką belować. Przynajmniej te bele ładnie wyglądają i no i dobrze trzyma, nie? Ona się nie rwie.
Kosztuje więcej,
to więcej, no ale
coś za coś, nie?
Może nam do końca wejdzie. To taki mały
wałek był. Wejdzie.
Gitara. Pójdziemy, zajrzymy do środka. Często patrzę też na noże, nie? Może troszkę być słabo słychać, bo wiatr wieje, ale muszę sprawdzić tutaj jeszcze, tu nie. Wszystko jest ok, dobra. Co ja chciałem powiedzieć? A, no patrzę na noże. No bo jeszcze mi się nie zdarzyło, nie? Ale
jak on... A, jeszcze ostry. No ten już dostał gdzieś lekko kamieniem,
że może się tutaj ułamać, nie? Dlatego też zwracam na to uwagę.
Tutaj przy tym, na samym końcu, nie? Te ostrze.
Ale to staram się zwracać na to uwagę.
Żeby mi nie poszło w ten, jak to się nazywa, w bele, nie? To się rozgarnie. Trochę obczyszczona, bo to potem gdzieś na drodze zgubię. I tak o! Nie no, belki są, o, twarde, nie? Bite są. Jest dźwięk taki twardy. No i co? No z tego filmiku to chyba będzie na tyle. Jadę dalej belować do sąsiada. On ma takie piździki, takie, no to tam źle jest, kurde, belować, ale się zrobi. I no przy nagrywaniu to w sensie chodzi o to, że no tam trzeba uważać i muszę się skupić trochę na tym, co tam się będzie działo, nie? Dobra, to co? To ja kończę. No i widzimy się co w następnym odcinku pewnie. Może coś, może z potrawu już. A może coś tam i jakieś inne prace będą, to może nagram, także do następnego odcinka, trzymajcie się, hej!